It's over, forty-seven.
Siemano ludziska, z tej strony Rashibo.
I'm closing shop at this end.
Jest to kolejny odcinek Zagrajmy w Hitman Blood Money, w którym mamy... No, dowiecie się, co mamy zrobić.
So that's the deal. The dirty C I A agent will be there to drop the high-tech weapons on the host. Eliminate both of them.
Anything else?
It'll probably be crawling with other enemy operatives.
Have you identified them?
They're paid by the franchise.
The franchise. That's Parchesi's group. What's their business here tonight?
I think you are. You and I are all that's left of the Agency forty-seven, and I doubt I'll survive much longer.
I'm sorry to hear that. Has my fee been transferred?
More than usual. I'm splitting what's left of the agency's resources with you. Good luck, forty-seven. It's been quite a ride.
Good luck yourself.
No i dobrze, teraz żebyśmy wykonali tą misję bez problemów, musimy zakraść się ton, tem, tądy, tędy, poczekać, jak ten strażnik się obróci <clears throat> i przekraść się na tą stronę pod kamerę. Ale pod kamerę w taki sposób, żebyśmy właśnie byli niezauważeni z tej strony i przez tego strażnika, co tam na dole chodzi. No, bądź co bądź, nie będzie to łatwym, nie będzie to takie proste, jakby się mogło wydać, bo jednak ten strażnik z dołu ma duże pole... O, widzenia. Siopnijmy tu. Kamera na nas nie patrzy. Nie patrzy. Dobrze. Teraz tak, zakradliśmy się już tutaj. Jesteśmy w połowie drogi do tego, żeby właśnie o, tutaj tego strażnika wykiwać. Teraz tak, on tam przejdzie do góry, a ten strażnik na dole zaraz będzie przechodził właśnie tutaj do nas i z powrotem. Musimy przeczekać go, gdy tylko facet wyjdzie w tą stronę <clears throat> i zacznie się cofać. My wkraczamy do akcji. Tak, tak, chodź. Okej, zatrzymał się. I niech się obróci. O, właśnie, pięknie. Pięknie. Bardzo ładnie. W sumie tu możemy wyjąć broń na zasadzie takiej, że i tak będziemy musieli się jej pozbyć.
by to powiedzieć, zrzucić do depozytu. O, o. W sumie facet nas tylko zauważył. Nie wiedział, że my tu jesteśmy. Okej, mamy ubiór gościa nieba. I teraz ta ważniejsza część zadania, czyli odłożenie tutaj broni. Ponieważ jeżeli byśmy jej nie odłożyli, to po wyjechaniu tutaj do góry, do nieba, czyli tędy.
Gonna have to search you, sir.
Dobra, sprawdzaj, sprawdzaj, panie. Te maski też mają takie pulchne twarze, mi się wydają.
Thanks. You're all set.
Okej, jesteśmy czyści. I ostatnie piętro. Jedziemy do nieba, naprawdę długą, w długą, w długą, bardzo długą drogę. Ale w niebie musimy załatwić dwie sprawy teraz. O, już chyba jesteśmy, dojeżdżamy. Bardzo płynnie. Tak, bardzo płynnie to wszystko idzie i najważniejsze jest to, że musimy teraz zgarnąć, tutaj podejść, pogadać z barmanem. Barman.
Enjoying the party so far, sir?
So far.
Some pretty amazing babes, huh? You catch a singer? Damn, is she hot. Terrible singer, though.
I hadn't noticed.
Oh yeah, I had a great singer lined up, but she had a fatal accident yesterday, and they needed a real quick replacement.
Go figure.
This babe can't sing for diddly, and she goes running off for a break in a private room every five minutes, but who cares? Eye candy like that, you take what you can get.
I'll keep that in mind.
No, sami słyszycie, śpiewa. Śpiewa. No, nie naj tak... Nie najgorzej, nie najlepiej, ale stara się. Teraz musimy iść tutaj do toalety i zamelinować się w tym miejscu. Mm, w oczekiwaniu na... Gdzie jest ten typ? Gdzie on tu jest? Zobaczmy. O, właśnie tutaj. I teraz po prostu czekamy tu na niego. Jak on tylko wejdzie do toalety.
To musimy gościa się po prostu pozbyć. Cyk. Jeden z głowy. Deagle, ubiór agenta. I futerał na karabin. I mam w tym momencie wszystko. Tylko musimy jeszcze zamknąć te drzwi i przedostać się do naszej piosenkarki, ponieważ ona jest też tutaj kluczem.
Mm, I could get used to a guy like you.
Okej. Najlepsze jest to, że teraz mamy dostęp tutaj. Tylko niech ona... Nie wiem, ile jeszcze ona będzie miała ten swój pokaz cudowny. No ale może rozejrzyjmy się, jak tutaj to wygląda. W sumie kreacja fajna. Byłoby dobre miejsce na imprezę. Miejmy nadzieję, że już skończyła śpiewać. Chyba tak. Tak, skończyła, chwała Bogu. Ach, te wrzące oklaski. Chodź tu. Musimy pogadać. Musimy z nią pogadać teraz. Ona nas zaprowadzi do biura, z którego
I hope you're enjoying yourself.
no niestety za dobrze nie skończy. Chodź tu.
I hope you're enjoying yourself.
You are one sexy man. But you know what they say. Follow me and we'll see if the book lives up to the cover.
No i musimy teraz za nią iść. Ona nas zaprowadzi tam do biura. Ma, jakby to powiedzieć, chyba lekkie zawieszki jeszcze. Ale
Mm, you are all that handsome.
w sumie fajny pomysł na takie aureole. Pod, podpięty jak z Matrixa. No i teraz tutaj normalnie byśmy nie mogli wejść, bo to jest restricted area. Ale wiecie, ze względu na to, że idziemy z nią, tutaj żadnych problemów nie ma z tym. Okej. Cyk. I mamy ją z głowy.
I teraz tak, weźmy od niej sztylet. Jeden. Digla. Futerał na karabin. I musimy ukraść stąd jeszcze dane. Sprawdzić na dokładnie laptopa. No i byli, były tam nasze dane, jak widzieliście przez ramię. Zobaczcie sobie. Wszystko już tutaj o nas w sumie wiedzieli. Jeszcze przed tym, jak my cokolwiek działaliśmy. Zamknijmy te drzwi. Teraz nikt nas już o nic nie pyta. Wezwijmy windę i zjedźmy do garażu. I teraz musimy iść do piekła, żeby właśnie spotkać się z drugim naszym... Znaczy z drugim, no... Znaczy tu będą jeszcze dwa cele. Mianowicie właśnie ta paniusia, co tam była na początku, i jeden typ. Zobaczymy, zobaczcie zaraz co i jak to trzeba najlepiej zrobić. Jeżeli mamy ten uniform, to już nas strażnicy o nic nie pytają. I jesteśmy bardzo na czysto tutaj wpuszczani. Bez żadnych większych właśnie ceregieli. Jej! <clears throat> No i teraz tak, jak najlepiej pozbyć się tutaj pozostałych celi? Przeskoczyć sobie tą stroną naokoło tutaj. O, to jest właśnie ten gościu, o którym wam mówiłem. Będziemy musieli jeszcze z nim pogadać. A tutaj musimy zrobić taką rzecz, że właśnie... No, tylko niech ten ochroniarz wyjdzie, bo <clears throat> nie wiem w sumie czy... O, moneta, co nie? Przygotuj. A, możemy. No to dobrze. Nie zrobił, nie zrobiło to im nic, że my to przygotowaliśmy. I teraz musimy pogadać z barmanem jeszcze.
Ah, Mister forty-seven. The fates conspire to throw us together at last.
I appreciate your enthusiasm.
Don't be coy with me, forty-seven. I know all about you. You're just the ungainly outcome of a childish experiment with genetic tinker toys. Super assassin, <laughs> indeed. You're less than human, and I intend to prove it.
How do you intend to do that?
We're going to duel. Meet me in the room marked Torture Chamber.
No i teraz mamy iść za nim do pewnej komory, w której będziemy musieli po prostu się z nim pojedynkować.
Hey, gorgeous.
No, normalnie na karabinki, także myślę, że z Diglem z Diglem jakoś sobie poradzimy.
Jest to chyba w sumie jedyne miejsce, które wymaga od nas bezpośrednio. O, ten strażnik tu jest zły, już myślałem, że coś nam będą chcieli tu robić.
Here we stand, the world's best and second best assassins. Only the former will leave this room alive. The soundproofing will prevent any interruptions. Your equipment is positioned by the couch. Arm yourself appropriately, my mutant adversary, and we'll commence.
If that's what you want.
I okej, on teraz ucieka na drugą stronę. A my musimy sobie szybko tutaj nałapać amunicji trochę. I najlepiej byłoby się gdzieś schować nawet. O. Ze względu na to, żeby właśnie odstawić futerał. No i w sumie ostrzelajmy się z typem. Gdzie on dokładnie stoi? Hmm? No a teraz tu. No, w sumie dobrze, do strzelania to może weźmy jednak ten. Weźmy ten mod. No, zbierzmy też tą amunicję do końca. W tym czasie właśnie tamta babka. Okej, miała wypadek mały. Bierzemy teraz futero na karabin. Chowamy nasz karabinek. Trochę nas o, e, obimbał niestety w tym, w tej misji kościół. I bierzemy M P pięć. Weźmy sobie zresztą wszystko, ponieważ... O, o już klucz do magazynu podniosłeś. Dobrze. No i mamy zrobione wszystko w tej misji, także widzicie, bez większych problemów to się tutaj udało. I teraz jedyne, co nam pozostało, to już tylko ucieczka. Bo tak naprawdę, no wszystko w sumie już jest zrobione w tej misji. Dlatego też zawijamy się do góry. Wezwij windę, garaż. W sumie tego pistoletu cichego nawet nie musieliśmy brać, bo praktycznie on nam nic nie dał. Mm, liczyłem na to, że mo-, mógłby się przydać na, na w razie, gdybyśmy coś potrzebowali jeszcze tutaj na dole załatwić, ale jak widzicie, mm, udało się bez właśnie zbędnych tutaj komplikacji. Ten strażnik jest tam, więc my się tutaj przebierzmy. Weźmy futerał ze sobą i uciekajmy do ciężarówki, którą zawiniemy się z tego miejsca. Bingo.
Hey, forty-seven. Oh, hey! It's me, It's me! Stop! It's me! I'm cool! Come on! Ah!
What are you doing here?
Just relax, please. You're my only hope. There's no one else.
Your only hope for what?
They're gonna kill the president. Don't want him reelected. He'll legalize cloning, ruin their plans.
Who are they?
You know, them. Already got a cloning program. Want the technology to themselves.
They can have it. I don't play politics. Now give me one good reason why I shouldn't put a bullet in your head.
I've got millions. Got the diamonds back there. Red suitcases worth millions. All yours.
What's the job?
They want to hit the president in three days. In the White House. You get in there, protect him. Take the assassins out.
Show me the money.
<gasps> Thank God. Here's some. You get the rest after. What do you say?
I'll contact you with instructions on how to get me the rest of the money up front, and how to get me the mission details.
But then how can I be sure that...
If you're on the level, I'll do the job. If you're not, you won't be needing the money.
No i widzicie, to był kolejny odcinek e, Hitmana. Cichy zabójca, tym razem. I cóż, wszystko na czysto wyszło. I dzięki wam za uwagę. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hej!